Siemanko czołgiści i czołgistki, ja jestem Multi i dziś zobaczymy, czy najlepszy gracz World of Tanks jest w stanie sam wygrać bitwę. Będzie to potyczka na niemieckim snajperze Leopard 1 na mapie Malinówka i tutaj zobaczymy grę bardzo odważną, bardzo agresywną, coś co może wydawać się nietypowe jak na Leoparda. No ale żeby robić takie wyniki jak bohater, który naprawdę no kręci wyniki 5000 na bitwę, to jest pestka dla niego, no to wiadomo, że trzeba grać w miarę odważnie, ale mądrze, tak aby nie ginąć. I w tej bitwie oczywiście postaram się tłumaczyć niektóre decyzje bohatera, czemu to zrobił i dlaczego to daje mu właśnie sukces ostatecznie. Nie mówię o wygranej, mówię o wyniku. No i co? Na początek oczywiście lecimy na górkę. Bohater pewnie dobrze ocenił swoją szansę na zajęcie tej miejscówki. Popatrzmy na skład przeciwnika, bo od tego w sumie zawsze zaczynamy mądrą analizę potyczki, więc widzimy tutaj, że rywale nie mają jakiegoś bardzo szybkiego pojazdu, nie ma tutaj kołowców, nie mają jakiegoś CS-a 63, więc raczej to my będziemy pierwsi na górce, szczególnie że Leopard jest jednym z najszybszych medów, ponieważ rozpędza się maksymalnie do 70 km na godzinę. Większość medów jeździ troszeczkę wolniej. No i teraz, mając już dobrą miejscówkę, krzaczki, patrzymy, czy ktoś tędy przypadkiem nie jedzie. Kolejna zaleta Leoparda to oczywiście zasięg widzenia, który wynosi 410 metrów, no i pozwala nam spokojnie podświetlać wszystkie pojazdy, które chcą przejechać. I mówię tutaj oczywiście o ciężkich, bo z medami może być gorzej. No i tutaj proszę bardzo, pojawił się pierwszy cel, T-54, a bohater, jako że używa pocisków bardzo szybkich, tych jeszcze goldowych, podkalibrowych, no to z łatwością trafia go za 417. Teraz rykoszet od obiekta 430, no ale to dlatego, że było widać tylko jego malusieńki fragment. Niestety z uwagi na to, że chowaliśmy się po strzale i nasz kołowiec też podświetla bardziej dolną część bazę przeciwnika, to nie widział pojazdów, które wjeżdżają na górkę. No i tutaj mamy dwa cele, chińską WZ 111 model 1-4 i mamy Lewandowskiego. Lewandowski jeszcze z boostem na HP. Na początek wybieramy WZ-kę. Ona jest oczywiście szybsza i do tego w tej sytuacji lepiej ją wykończyć, bo może prędzej zacząć w nas strzelać. Bohater bardzo fajnie mierzy w garnek, niestety rykoszy trochę pechowo i zwróćcie uwagę, że zawsze się cofa, tak aby utrudnić rywalom celowanie. Pamiętajcie też o tym, że bohater nie gra odważnie tylko dlatego, że chce grać odważnie, tylko dlatego, że ma wsparcie. Jeżeli zatrzymamy sobie teraz powtóreczkę i popatrzymy za nas, to okaże się, że mamy ogromne wsparcie i dlatego też ci rywale nas nie atakują, bo czują respekt nie tylko przed nami, ale przed naszymi sojusznikami. A my patrzymy, kiedy rywale odwracają wieżyczki i strzelają i wtedy dopiero się odsłaniamy. Nie wcześniej, no bo wiadomo, wtedy byśmy ponosili straty. Udało się fajnie sieknąć w Lewandowskiego, weszło w wizjer kierowcy i teraz WZ, która oczywiście znów pokazuje bok swojej wieży.
Te strzały w bok wieży nie zawsze będą wchodzić, jeżeli będziecie używać pocisków zwykłych na Leopardzie. One mają penetrację 278, bardzo dużo, ale jednak wciąż za mało. Na pociskach, które bohater używa, mamy penetrację 323, no i wtedy już nawet takie bardzo twarde miejsca możemy z łatwością przebić z większej odległości. Teraz na celowniku pojawia się AMX-50B bohater. Odpuścił już Lewandowskiego i zapytacie, dlaczego nie chce go wykończyć? Dlatego, że się nie da. On jest w zagłębieniu, bardzo dobrze ustawiony i po prostu teraz nie ma żadnego sensu wychylać się na niego, szczególnie, że w lesie na pewno stoją snajperzy i to by oznaczało stratę życia Leopardem. Trzeba życie oszczędzać, grać z mózgiem, jak ja to mówię. Tak, aby wiadomo, nie ponosić strat niepotrzebnych, szczególnie, że łatwo nas przebić, a życia dużo nie mamy, tylko 1850. I teraz pojawia się bardzo fajny cel STRV. Bohater celowo przymierzył mu bardziej w bok niż w przód, ponieważ w przód mógłby po prostu nie przebić STRV 103B, ma wiadomo bardzo specyficzny pancerz, więc najlepiej zawsze mierzyć w bok. I teraz eliminujemy w miarę możliwości kolejne cele E75 i Lewandowskiego. Pojazdy te obrywają potwornie, to dlatego, że są podświetlane przez naszych sojuszników, którzy są w dole. Zapytacie, czy bohater nie powinien być z nimi? Nasz bohater nie powinien tam zjechać, dlatego że w ten sposób straciłby swoją największą zaletę, działo, i byłby na pierwszej linii. My lepiej radzimy sobie z drugiej linii jako snajperzy. I w tej sytuacji oczywiście jest to rozsądne, aby nie zjeżdżać tam, bo tam i tak już jest dużo czołgów. Część musi podświetlać, część musi strzelać. Teraz próbujemy oddać strzał w taką popularną miejscówkę przy kamieniu. Tam często gracze się ustawiają, aczkolwiek nie wiem, czy cokolwiek tam weszło. Może, zobaczymy. Tam teoretycznie były pewne cele, ale wiadomo, zawsze przy tylu metrach można się odbić. No i teraz z krzaczka ostrzeliwujemy ISA 3.2 i Progetto 6. 6 za sekundkę. O właśnie, IS 3.2 wykończone. Zapytacie, czemu oni nas nie widzą? Mamy do tych graczy 450 metrów. Najwcześniej można czołg wykryć z 445 metrów. No a zwykle wiadomo, że troszeczkę jeszcze trzeba bliżej podjechać. Szczególnie, że Leopard ma w miarę dobre maskowanie jak na swoją sylwetkę. Możecie powiedzieć, pewnie się łatwo świeci. No niekoniecznie. Leoparda wykryć trzeba raczej z dystansu średniego, może nie z bliska, bo też najlepszego maskowania nie ma, ale raczej nie jest to najprostszy czołg do wykrycia. Na pewno dużo łatwiej jest wykryć takie większe tedeki typu chociażby lodówkę jak pancer i tak dalej, no ale do streeta nam jeszcze trochę brakuje, to na pewno, żeby nie było. No i co, moi drodzy?
Żaróweczka się zapaliła. Wydaje mi się, że to może wynikać z tego, że T49 gdzieś tam kursuje, no bo zwróćcie uwagę, że od dłuższego czasu nie było widać tego amerykańskiego czołgu lekkiego i możliwe, że on siedzi tutaj w jednym z popularnych krzaczków, które są albo tutaj, albo w tym miejscu. Także możliwe, że tam po prostu ktoś siedzi i nas teraz podświetla. Bohater musi uważać, ale jednak wraca do miejscówki, którą zajął wcześniej, no bo widzi, że nikt tutaj nie strzela na ślepo. Czasami jest tak, że lepsi gracze po jakimś czasie oddają strzały w miejsce, w które przed sekundką ktoś wjechał, co nie? Bo był wykryty wcześniej. W tej sytuacji widzimy, że nikt tutaj nie strzela na ślepo. Rywale albo nie chcą marnować pocisków, albo nie wiem co. No i w związku z tym możemy spokojnie zająć początkową miejscówkę i czekać na cele. Szczególnie, że raczej ten WZ nie będzie najlepiej podświetlał. On tutaj no, nie jest za bardzo w stanie podświetlać przez te gęste krzaki po drodze. A z lewej strony nie mamy już nikogo, ponieważ T54 zginął, EBR zginął, te dwa pojazdy również, T10 obiekt 430 poległy, więc no jeżeli ktoś ma tutaj coś podświetlić, to najprędzej będziemy to my. No ale że, moi drodzy, nic nie widać, no to czekamy, prawda? Czy warto teraz wykonać jakiś ruch? Nie wiem, zjechać na dół. Bohater mógłby teoretycznie pojechać na południe mapki, w okolicy swojej bazy, bo tam jest tylko lodówka i Centurion AX, więc możliwe, że po prostu tam zabraknie sił, ale wydaje mi się, że najlepiej byłoby to zrobić dopiero wtedy, kiedy tam będzie jakiś szturm, no bo teraz nie ma żadnych sygnałów, że trzeba tam jechać. Dopiero teraz zapaliła się T54 w sektorze H1, no i pytanie, czy ona będzie jechać na naszą bazę. Jeżeli będzie jechać, no to wtedy warto się stąd ruszyć. Na razie jednak wydaje mi się, że mamy dobrą miejscówkę i trzeba po prostu czekać, powiecie, no ale jak to tak czekać? Czasami trzeba, naprawdę, uwierzcie mi, że cierpliwość też jest istotna, szczególnie, że niektórzy gracze mogą prędzej czy później popełnić jakiś błąd. I teraz ten błąd popełnił właśnie AMX-50B, niestety my również zostaliśmy ukarani szczęśliwie tylko od Progetto 6.6 za 308. Gracz ten poczęstował nas pociskiem z lasku z A4, czyli mniej więcej tam, gdzie był wcześniej. Niestety nie mogliśmy z tamtego krzaczka strzelać na ślepo, no bo wiadomo, od razu bylibyśmy wykryci. Czekamy teraz na AMX-50B, który musi się tu wychylić. To jest jedyne miejsce, gdzie on może się odsłonić. Teraz pytanie, czy wyjedzie? Czy wyjedzie? Wychyla się, widzimy wieżyczkę i weszło za 469. To jest też bardzo przytomna gra, że wiecie, ten AMX To nie jest tak, że wychylił się i my musimy zacząć w niego mierzyć. My przed jego wyjazdem byliśmy już tam wcelowani, bo bohater wiedział, że po prostu, no, gdzieś musi się wychylić. A to była jedyna możliwość w sumie, więc było to przewidywanie tego, co się wydarzy. Znów znajomość mapy i jakby pomysłów przeciwnika. No i teraz, moi drodzy, oddajemy miejscówkę już z krzaczkami w niepamięć. Zapominamy o niej, dlatego że stamtąd byliśmy wykryci, jesteśmy troszeczkę wyżej i zobaczcie, że stąd strzelamy, na przykład Lewandowskiego, i on nas nie widzi. To jest właśnie bardzo istotne, że nie zawsze krzaki są najlepsze. Jeżeli krzak szczególnie jest w takim narażonym bardzo na wykrycie miejscu, no to lepiej być troszeczkę wyżej i dalej. I bohater zajął tamtą miejscówkę, aby strzelić w Lewandowskiego i zarazem nie dać rywalom sygnału, że hej, ja tu jestem. A teraz trafiamy już T49, ponieważ no, wyjechał z krzaczka. Powiemy sobie teraz już chyba wszyscy spokojnie, że on siedział w tych krzakach, gdzie teraz mierzy bohater. On tam musiał siedzieć i dlatego nas było widać, bo teraz zobaczcie, strzelaliśmy i już nas nie widać. Bardzo istotna informacja, kisił się w krzakach. Czekamy, moi drodzy, na rozwój wydarzeń. Na razie spokojnie. I popatrzmy na południe mapy. Ja dopiero teraz się skapnąłem. Straciliśmy tak naprawdę najlepsze pozycje przy budynkach w sektorze K4, J5. No i T54 jest bardzo blisko naszej bazy, prawdopodobnie do niej dojedzie jeszcze STB1. W związku z tym bohater, widząc nieciekawą sytuację na własnej bazie, decyduje się na powrót na kapa. Nie kiedy po prostu nic nie widzi, tylko dopiero wtedy, kiedy pojawiają się pewne sygnały, prawda? No i T54 dzięki pomocy Centuriona traci teraz swój żywot. Teraz kolejny T54, również poczęstowany, no wiadomo, Leopard ze swoją precyzją musi takie strzały trafiać. Teraz widzimy bok T54 weszło i jeszcze jest STB. Jeszcze jest STB, on akurat na fullu. O, idealny cel, mięciutki, ale rykoszet, kurde, to jest dziwne. To raczej powinno wejść. Nie powiedziałbym, że bohater źle przymierzy, po prostu, no trochę pech, no to się zdarza. T54 jest przy budynku, STB za wiatrakiem. Decydujemy się teraz na rozsądnie wjechanie w chyba krzaki, ponieważ no, w szczerym polu bylibyśmy łatwo dostępni dla przeciwnika do wykrycia. Także słuszna decyzja. No i próbujemy tutaj z krzaczków coś zobaczyć. Nie! Decydujemy się na bardzo odważny ruch, aby tych rywali wykończyć. Bohater, czy robi dobrze?
Pod warunkiem, że tutaj już nie ma nikogo więcej, no to tak, prawda? No bo ma zapas życia. Wcześniej życie oszczędzał, teraz może sobie pozwolić na odważniejszą grę. No i nawet szczęśliwie udaje mu się zablokować pocisk STB-1 z Golda. Czy to jest normalne? No to nie jest normalne, bo raczej Leopard powinien taki strzał przyjąć właśnie w ten sposób, ale... Oj, to T54 strasznie warzywi. Trzeba sobie powiedzieć, że gościu ten tutaj mógł się lepiej zachować, lepiej przymierzyć. I nam też nie weszło w CS-a 59. Rywale mają przewagę liczebną. W związku z tym takie ciśnięcie może nie być najlepsze, no chyba że uda nam się jakoś... O właśnie, rykoszet od STB. No chyba gracz ten ma teraz lekkie pretensje do gry, no bo kurde, to nie jest normalne. T54 na szczęście już nam nie rąbnął. Gdyby ten CS dojechał do tej dwójki i nas zaatakował, no to byłoby nieciekawie, tak jednak faktycznie on teraz raczej będzie wracał na swoją bazę, boi się szturmować, no i udało się wykończyć tą dwójkę i STBK i T54, więc bardzo, bardzo fajnie. Sytuacja, można powiedzieć, jest uspokojona. No i teraz prawdopodobnie wjedziemy w ten krzaczek po to, aby zobaczyć, czy ten CS faktycznie uciekł stąd, czy też dalej może gdzieś tutaj się kręci. Jest, moi drodzy, i to w szczerym polu trafiamy go w gąskę za 511. Jest na dwa strzały, niestety nasi go nie mogą przebić, my czy przebijemy? Trafiamy go w gąskę, no to raczej nie było chyba zamierzone. Na szczęście Emil teraz go kończy, 600 po asyście. Spoczko. I lecimy dalej. Do końca bitwy niecałe 2 minuty. Czy bohater może sobie teraz pozwolić na czekanie w krzaczku, jak rywale wyjadą? No raczej nie. Wydaje się, że ta bitwa raczej będzie szła w stronę remisu. No i to, co musimy teraz osiągnąć, to zrobić jeszcze jak najwięcej, bo wynik jest super, ale może być jeszcze lepszy. Najstraszniejsze jest to, że nie widać lodówki, prawda? O, teraz pojawia się przed naszymi oczami bohater. Spudłował w nią, na szczęście ona również nie zdążyła strzelić. Objeżdżamy ją tak, aby nie dać jej tutaj wykorzystać swojej plomby za 1800. Bohater ma pociski hash. Trafia teraz lodówkę w bok za 500 po raz drugi. Ależ ładny strzał. No i lodówka jest na strzał. Teraz możemy wykorzystać swoją mobilność, aby ją wykończyć, jednocześnie nie narażając się. Zobaczcie, widzimy delikatnie tą lodówkę, delikatnie widzimy, widzimy, widzimy. Kto jest pierwszy? Bohater jest pierwszy. No ta lodówka zwarzywiła, bo okazji miała idealną, byliśmy do niej bokiem, ale po prostu miała gorszy refleks. I w ten sposób mamy już ponad 11 tysięcy uszkodzeń i mając 40 sekund do końca próbujemy jeszcze zobaczyć jakieś czołgi w lesie. Może tutaj będzie jakiś Lewandowski, może będzie STRV i faktycznie Lewandowski pojawia się. Widzimy jego dolną płytę, to jest daleko, ale czy wejdzie, wchodzi za 430, czy nas zobaczy? No nie widzi nas, to jest za daleko. Tak jak mówiłem, Leopard ma w miarę dobre maskowanie, więc Spokojnie możemy tutaj go zoutspotować, porobić na zasięg widzenia i maskowanie. Szczególnie z tego krzaczka. Najgorsze jest to, że jest jednak 10 sekund, pojawia się jeszcze STRV, czy trafimy go w bok? Trafiamy go za 367, no i moi drodzy, do końca bitwy 2 sekundy, 1 sekunda, koniec czasu, więcej damage'a, to my już nie zrobimy. Remis. Bohater zadał ponad 13 tysięcy uszkodzeń. To tak, jakby porobić, no nie wiem, kurde, z 60. Sam porobił 60, 70, zależy jeszcze jakie chcemy liczyć, a w tej bitwie były przecież dziewiątki, prawda, więc one mają trochę mniej życia niż 2000. A jednak, mimo zadania tak wielkich, ogromnych uszkodzeń, bitwa nie jest wygrana. Po prostu, no drużyna troszeczkę, no, nie popisała się. Wydaje mi się, że tak to możemy <laughs> delikatnie ująć. No i nawet przy dobrej grze musimy tutaj zrozumieć, że no bitwa nie zawsze może być wygrana. Czy można było zrobić coś więcej, aby to wygrać? Wydaje mi się, że naprawdę nie bardzo. Zrobiliśmy i tak niezwykle dużo i przy sporym szczęściu, bo tak jak powiedziałem, były takie momenty, gdzie lodówka mogła nas wykończyć, gdzie rywale mieli przewagę liczebną na naszej bazie, 3 do 1, ale po prostu nie grali drużynowo i polegli. My po prostu ich rozstrzelaliśmy. W związku z tym trudno jest powiedzieć, że można było jeszcze lepiej zagrać, a skuteczność, no, momentami nie była najlepsza, tam po prostu brakowało szczęścia, ale i tak była bardzo dobra, patrząc na ogół. Także piękna gra, no i teraz widzicie, że nawet najlepsi gracze czasami po prostu albo przegrywają, albo remisują. Tyle, moi drodzy, ode mnie. Mam nadzieję, że taki materiał wam się spodobał z omówieniem bitwy. No i do usłyszenia, trzymajcie się, piąteczka, cześć!